Ej, no trochę mnie nie było. Ogólnie akcja wygląda tak, że kurde, zobaczyłem sobie dwie rzeczy. Ogólnie to ostatni odcinek, który dodałem, to był odcinek, że wracam sobie na YouTube'a i takie tam rzeczy. Oczywiście po tym odcinku nie wróciłem. Dawno nie grałem w Bedwarsy, ani w nic takiego, nie miałem po prostu motywacji, żeby w to grać. No w sensie, no nie chciało mi się tak w wolnym czasie w to nie grałem. Ogólnie moje granie głównie polegało na tym, że grałem poza nagrywkami. Nie wchodziłem na Minecrafta od jakichś trzech miesięcy, może trochę dłużej, ale stwierdziłem, że trzeba wrócić, no i nie będę wracał z samym Minecraftem, no bo wiecie, ja już jestem trochę chyba za stary, żeby grać w samego Minecrafta, chociaż no nie mnie to oceniać. Na pewno będę grał trochę w niego sporo. Ten odcinek nie jest montowany, dlatego że dawno nie montowałem niczego, nawet nie odpalałem tego programu, w sensie to był chyba, montuję w Adobe Premiere, Premiere, coś takiego. No i od mega dawna nawet tego nie odpalałem, więc stwierdziłem, że to nie ma sensu, będę się z tym długo męczył, a jest wieczór, więc chciałbym sobie tak, wiecie, usiąść i pochillkować, tym bardziej, że mi większą frajdę sprawia nagrywanie niż montowanie wszystkiego, więc wiecie, wolałbym się skupić raczej na nagrywaniu niż montowaniu. Niektóre odcinki tam, wiecie, sobie zmontować, bo wiadomo, że jeżeli jest coś zmontowane, to się fajnie ogląda. Ej, tutaj są tylko dwa emeraldy źródła, co? Myślałem, że zawsze są cztery. No ale nic, dobra, no i po prostu się pomyliłem. No trudno. Ej, te moje ziomki to tak średnio cokolwiek robią. I smutna sprawa. Oni nawet łóżka nie... A, super, super, jestem samemu. Dobra, więc y, widzicie, od razu się dobrze zaczyna, dobry powrót y, na świat ogólnie minecraftowy. Tym bardziej jak nie grałem przez tyle czasu, to dobry powrót po przerwie. No nic, trudno. Będziemy próbowali. Nie wiem, czy łóżka, łóżko chce bronić, czy nie. Okej, super. Super, super. No bić to się umiemy dosyć, w sensie no zrzuciliśmy dwóch ludzi, ale zresztą mogłoby być ciężko. W ogóle cały czas mi gra w głowie nuta. On mi drink daje i chce robić ze mną jakieś dziwne akcje. Ile ty masz lat? siedemnaście? I ten. I cały czas mi to gra w głowie. Powalone. Mam mega mało, mega lipę mam w sensie, bo nie mam łóżka, a oni są we trójkę i wszyscy mają łóżka, więc i zdeczka słabo, no ale nic. Oni jakoś w ogóle do mnie przyszli, więc wychodzi na to, że oni powinni mieć gdzieś most od siebie tutaj. I właśnie, mam do was prośbę, wiem, że na początku, wiecie, zasięgi będą słabe, no nie ma co oczekiwać jakichś mistrzowskich zasięgów, tym bardziej, że przed moim końcem one nie były jakieś super. Yy... Okej. Dobra. <laughs> Jakie to było piękne, Boże. O kurde.
Dobra, yy... więc akcja wygląda tak, że mamy delikatną lipę. Nie wiem, czy ktoś mnie goni, czy nie. W sumie mam w to wywalone. Dawno strasznie nie grałem, więc mogę trochę ramić. Normalnie to bym sobie tutaj, wiecie... O kurde. Na jakimś czymś, co klika samemu, jakimś klikerze przeskoczył, no ale jak widzicie, średnio mi to idzie. W ogóle widzę, że ten serwer chyba trochę podupada, w sensie, no wiecie, mnie dawno nie było. Ani nie oglądałem YouTube'a, ani nie oglądałem nic, ani nie miałem w ogóle styczności z tym Minecraftem, więc nie wiem, co tutaj się działo pod moją nieobecność. Yy, nie wiem, czy to mówiłem, ale jeżeli oglądacie kogoś na YouTubie, to fajnie by było, jakbyście mi napisali w komentarzu kogo. Ja bym sobie, wiecie, content podkradł, bo nie wiem, co teraz się ogląda. Wiem, że na pewno Graf nagrywa jakiegoś GeoGuessera, to na pewno ja oglądałem sobie w wolnym czasie, jak mi się nudziło, wiecie, do jakiegoś śniadanka czy coś. Yy, Więc to się oglądało mniej więcej spoko. Jakieś psy szczekają, mam nadzieję, że ich nie słychać. Jeżeli je słychać, no to sorry. Zdarza się. No nic, trudno. I w ogóle co mnie zmotywowało, żeby zacząć nagrywać, to też jest piękna sprawa, bo... O kurde, wyszli, super. <laughs> Było dwanaście osób, jest sześć. Na początku chciałem wrócić, ale nie miałem jakiejś takiej żadnej motywacji. W sensie, no, miałem tak, że trzeba w końcu zacząć nagrywać, wrócić, jakoś się zmotywować. No i, no i jakoś to nie wychodziło. Później zobaczyłem e, jakieś tam zarobki ziomków, jak jakiś hop zarobił na przykład za sto dwadzieścia tysięcy wyświetleń, tysiąc dwieście złotych. Wiadomo, że to był jakiś filmik taki zrobiony chyba pod reklamy, no bo to niemożliwe, żeby tyle normalnie ktoś zarabiał. W sensie, żeby każde sto dwadzieścia tysięcy wyświetleń kosztowało tysiąc dwieście złotych, bo to by było za piękne. No, ale tak mu się fartnęło po prostu, więc to mnie trochę zmotywowało. I do tego dzisiaj zobaczyłem właśnie a propos piosenki, on mi drink daje i chce robić ze mną dziwne akcje, jakieś dziwne akcje. Ile ty masz lat? siedemnaście. Yy, zobaczyłem, ile ta typiara w ogóle z Nuts World ma followków na Instagramie. No i to jest, to jest dla mnie strasznie dziwne, bo ci ludzie tak jakby wiecie, oni robią sobie zdjęcia, dodadzą czasami jakieś story na przykład, jem se zupę czy coś. Nie wiem, jak, jak, jakie macie zdanie o instagramerach. No i wiecie, oni nie muszą sobie pracować ani nic, po prostu powalone to jest dla mnie. Dlatego stwierdziłem, że ja sobie będę grał w Minecrafta i tyle. Tak wiecie, totalnie nie tylko w Minecrafta, bo chcę grać w, w inne rzeczy. Co się dzieje z tym serwerem? No i, i na trzech kanałach będę napierniczać jakieś różne kontenty. Mam dosyć ciekawe pomysły. Nie no, tak naprawdę to jakichś fresh pomysłów nie mam. Chciałbym też, wiecie, później wejść na jakiś taki bardziej vlogowy... Ej, o co chodzi? Na jakieś takie bardziej vlogowe tematy z kamerką z życia. Myślę, że to może być ciekawe. Eee, no ale to nie teraz, to nie teraz. Teraz jeszcze, jeszcze, jeszcze się wstydzę za bardzo. Jak wiecie, e, jak ego by wyjebało od słupków, to wtedy to będzie najlepszy czas, bo wtedy już nie martwicie się tym, że macie krzywy ryj czy coś, tylko ego wywalone i można lecieć do przodu.
Ja wiecie, o co chodzi. Eee, ogólnie to kurde w międzyczasie miałem zostać streamerem, wyprowadziłem się z chaty, wróciłem do chaty z powrotem i póki co na razie chyba się nie będę wyprowadzać, chociaż zobaczymy. Idę jutro do roboty i oprócz roboty będę sobie nagrywać jakieś sobie filmiki i typu minecraftowe. Nie no, ogólnie chciałbym robić content z Minecrafta, Lola, Terrarii i jakiś taki gierek. Fajnie, że Arbu, Arbusiak, Arbusiak cokolwiek robi. Fajnie by było też to montować, ale zanim zacznę to montować, ib, inb, b, inb, b, inb, yy, no i fajnie by było sobie to zacząć montować, ale to w przyszłości. Yy, chciałbym właśnie też, wiecie, jakiś tak ten content rozgraniczyć pomiędzy tym nagrywanym a tym nienagrywanym. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Plusem na pewno tego, że jak się nie montuje, jest to, że się siedzi. Po pierwsze, od razu można to wrzucić, ten materiał na YouTube'a. To jest na pewno duży plus. A kolejny duży plus jest taki, że wiecie, nagrywacie dziesięć minut materiału i później dziesięć minut materiału ładujecie w YouTube'a. Jeżeli montujecie, to na przykład siedzicie do, przy nagrywaniu czterdzieści minut i dodajecie dziesięć minut. Więc też chciałbym... Yy, Chciałbym nie wszystko montować. Mam wrażenie, że YouTube to, wiecie, jest takie miejsce z, z, i ma swój taki klimacik, że wiecie, tutaj nie musi być wszystko zmontowane. No, ale możecie napisać swoje zdanie też w komentarzu. Według mnie czasami spoko jest czegoś nie zmontować i montowanie wszystkiego jest bez sensu. Mm, bo tylko czas na to się marnuje. W sensie wiadomo, że jeżeli ktoś ma jakiś duży kanał, to jemu opłaca się zatrudnić montażystę, który się tym wszystkim zajmie, no ale w momencie, kiedy ja wszystko robię samemu, to no tak nie do końca to się opłaca. W sensie wiadomo, że fajnie czasami zmontować i montowane filmiki się lepiej ogląda i takie tam, ale jednak to nie jest mój cel jakiś i nie chcę do tego jakoś super dążyć. Zastanawiam się, czy nie zacząć nagrywać właśnie tego GeoGuessera, to by było całkiem fajne, ale nie wiem. W ogóle nie wiem też, czy taki content gadany i nagrywany się przyjmie, bo to nie jest w sumie rok dwa tysiące piętnasty, gdzie dużo było ludzi, co taki content nagrywali. Ej, chyba straciłem właśnie łóżko. Chociaż nie. Ten hop tutaj w ogóle się bić nie umie od nas. No nic, trudno życie. Dobra, co chcemy podlepszyć? Czy chcemy sobie podlepszyć pancerz, czy generator? Generator sobie podlepszymy może. Kurde, nie mam pojęcia, czy to jest dobry wybór, ale, ale, ale podlepszymy sobie. Ej, siedem złota. Chciałem sobie kupić zbroję, a nie ten miecz. My bad. No nic. Kurde. Z żółci już odpadli. Ja nie wiem, w ogóle bez klikera się ciężko gra. Wiem, że dużo ludzi by mnie zaczęło hejtować, że gram z klikerem, ale jestem przyzwyczajony do grania. Broń łóżka. Co ty mi piszesz? Napiszę mu tak, co to łóżko?
<laughs> Pięknie, dobra, idziemy atakować sznupków, dojeżdżamy ich. Kogo chcemy? Niebieskich czy zielonych? Mm, Okej. Są emeraldy, więc sobie je pozbierajmy. Ej, tutaj też są tylko dwa złoża. What the fuck? O co tu chodzi? W ogóle chciałbym zacząć jakąś taką, wiecie, luźną serię commentary, bo wiem, że to też się na pewno klika. Jakiś zebo, pomimo tego, że... Czekajcie, czekajcie, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Czemu oni tak dziwnie obudowali to łóżko? Yy, nasze łóżko też zostało zniszczone, czy nie? Tylko niebieskich. Aha, ten arbusiak yy, chyba nie wie, nie wie, co tu się dzieje w tej grze. Bo on drugi raz umarł po prostu i się wywalił. Jak najgorszy noob. No nic, trudno. I chcemy iść do zielonych? Gdzie są zieloni? Halo, tutaj są zieloni. Dobra, więc lecimy sobie do nich. On mi drink daje i chce robić ze mną jakieś dziwne akcje. Ile ty masz lat? siedemnaście? O kurde. O kurde. Dobra, no to nic, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, widzimy się w następnym odcinku. Będę starał się trzymać jakąś taką regularność, mniej więcej co drugi dzień jakieś filmiki. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeszcze chcę mieć kilka kanałów i nie wiem, na który co dodawać, więc to wszystko jest do przemyślenia. Dzięki, siemano.